Siemano, z tej strony Strongman, jest ze mną Power.
Siema.
I w dzisiejszym odcinku, już moim czwartym na kanale, będziemy oceniali bohaterów, którzy się oczywiście podpisali w komentarzach pod moim poprzednim filmem. I tak, nie przedłużając, zrobimy sobie misję jakąś i przejdziemy może do ataków. Albo jednak nie przejdziemy, <laughs> bo tych ataków nie mam.
<laughs>
Treningi wszystkie zrobione. Jeżeli chodzi o level, wbiłem dwa levele. Wczoraj grałem właśnie do godziny trzeciej i przez 3 godziny od godziny 12 wbiłem 560 tysięcy expa, więc myślę, że to jest całkiem fajny wynik. Jeżeli chodzi o monety, mam ich aktualnie 110 milionów, ale myślę, że do startu PLA 27 będzie około 150, więc będzie fajny odcinek ze zmieniania statystyk i z wydawania monet. I te konto myślę, że oddam na konkurs. Więc piszcie w komentarzach, czy chcecie taki konkurs. Ja oczywiście wam go udostępnię. Te konto właśnie do tego konkursu.
Może jakiś próg subskrypcji, co?
I możecie właśnie je wygrać. Dobra, nie przedłużając, przechodzimy do pierwszego bohatera, który się znajduje na PL-u 25. Więc przechodzimy do Sponkiego. No i Dawid, jak oceniasz jego pozycję?
No, może być, nie?
No kurwa, może być, jasne, że może być, zajebiście, top 1.
<laughs> No, kozak.
Jeżeli chodzi o level, jesteś top 4, więc też bardzo fajny wynik. Tracisz, dajmy na to, do Keepera 20, nie, 17 leveli, ale dalej jest w twoim zasięgu. Jeżeli chodzi o...
Ale ma top 1 staty?
Co mówisz?
Ma top 1 staty?
Zaraz to sprawdzimy, jeżeli chodzi o Sponkiego. Tutaj tracę plus minus 20, 50, 60, 70, 80, 90, 100 tysięcy. A do Keepera tracę 50, o kurde. Dobra, nie porównujemy statystyk, bo Keeper ma dużo lepsze.
Nie no, Keeper ma lepsze.
Keeper ma lepsze, nie?
Top 2 staty chyba ma, co? Czy Fauda tam?
No top 2 chyba ma. VD jest jeszcze gorszy.
Nie, jest. Top 2 będzie, no.
Top 2, no bo Keeper ma tutaj, no zobacz, dużo lepsze statystyki niż Sponki.
No, ale kozak staty ma.
Kozak staty, no. Dobra, i jeżeli chodzi właśnie o seta, tutaj 5 na 5, więc fajny secik. Ale jedyne, co bym zmienił tutaj w tym secie, to ja bym zrobił na jego miejscu dwa sety.
No.
Że na przykład dwa sety dają, dajmy na to 14% na przykład kondycji, nie? Nie wiem, czy byś tak zrobił.
Nie, czemu?
Znaczy, bo...
Ale ma wyrównane statystyki, to dlaczego?
No bo na przykład dajmy na to siły nie ma w podstawie prawie w ogóle, no to po co ma się marnować taka siła, która daje plus 7%?
No ale to i tak tam już.
No jak mówisz?
Ale ma z gadżeta i z broni ma seta, co nie chyba?
No tak, ma plus 7 inteligencji i razem plus 14.
No,
Ale jakby połączył na przykład dwa sety, to miał plus 21, nie? Takiej inteligencji.
no też kozak.
Nie no, konto ogólnie, jak ocenia statystyki? Ja tak daję taką mocną ósemkę. No dobra, dziewiątkę nawet.
No takie już 9,5.
9,5 nawet, nie?
No.
Pecik też fajny. Bo ogólnie podszkoliłem się trochę z tymi umiejętnościami.
No fajne, no.
I na przykład uśmiechem na twarzy, nie? To to daje ci plus 15% do wszystkich podstaw. <laughs> Więc chłopie, to masz takie coś jak na przykład cybernetyczne, ale do wszystkich umek, nie? Do wszystkich tych umiejętności podstawowych, no.
No to kozak to jest.
Fajna umka. Dobra, pecik fajny, statystyki fajne. I lecimy do kryjówki jeszcze.
Lecimy dalej, nie? A jeszcze kryjówkę oceniasz?
Kryjówkę ogarniemy, no.
No dobra.
I tak, w kryjówce centrala na 19, więc całkiem fajnie. Labo masz na 18 oba, więc też git. Jeżeli chodzi o warsztat, 18. Ten warsztat chyba jest bardzo dobry, nie? Moim zdaniem. Jak oceniasz?
No jest kozak. 18 poziom to jest już wysoki.
Wysoki, nie? Jeżeli chodzi o cybernetyczny, ja bym podniósł do 15.
No. No, ja by to cisnął.
No, warto by było. Bar sportowy bym mógł już nie ulepszać, bym mógł go już na 18 zostawić. No, stanicę też ma bardzo fajną, nie? Ulepszoną. Na 19 poziom. Kurde, kryjówka ogólnie fajna, no.
No.
Te wszystkie pomieszczenia, które są potrzebne ogólnie do takiej gry, no to posiada, nie?
Najważniejsze są, no.
No, więc za kryjówkę ci daję taką 9,5 ocena. Za statystyki też 9,5, więc razem za konto ci wychodzi 9,5.
No, to samo.
Więc zajebiste konto moim zdaniem. Dobra, oczywiście pozdrawiamy gracza z Ponki i przechodzimy do następnego. A następnym graczem jest właśnie <laughs> kolega, który posiada moje stare konto.
<laughs>
Tylko nie wiem, czy kolega jest w drużynie, właśnie. I kolega chyba nie będziemy oceniali, jak myślisz?
No nie wiem, no bez drużyny jest.
Dobra, ocenimy tylko kryjówkę. Chociaż 5 dni temu tę kryjówkę już oceniałem. I co by tutaj zmienić jeszcze raz? Tak, centrala jest na dobrym poziomie na 18. Warsztat
Nic się chyba nie zmieniło w 5 dni.
nie zmieniło się raczej, nie?
No nie.
Cybernetyczny bym podniósł do 15. I jedyne, co bym jeszcze tutaj wybudował, to zamiast tej siłowni, bo ta siłownia na tym levelu chyba ci nie będzie jeszcze potrzebna. I bym zamiast tej siłowni na przykład dał bar sportowy, nie? A tak to ogólnie kryjówka.
No, a on nie ma baru sportowego.
No nie ma właśnie baru.
No, to szkoda.
No ale dobra, ogólnie kryjówka też fajna. Statystyki nie wiem, nie ocenię ci, bo jesteś w drużynie innej, więc nie ma co oceniać tych statystyk. Ogólnie kryjówka daje ci taką mocną dziewiątkę, nie? Jakby wybudował bar sportowy, miał 9,5 tak jak Sponki.
No, dziewiątka może być.
Dziewiątka może być. Dobra. Następnym na liście jest gracz top 20, Sylwo. Oczywiście Strongmana pozdrawiamy. I tak, jeżeli chodzi o Sylwo, to kurde kozak, kozak statystyki sam powiedz, nie?
No, statystyki są dobre.
Kolega chyba umie te statystyki rozkładać, bo tak się powinno antytoksyki właśnie rozkładać. Że mniej intuicji od kondycji, najwięcej inteligencji i dużo siły, nie? I to są antytoksyki fenomenalne, więc jakby ktoś robił antytoksyki, zapamiętajcie nick Sylwo, bo kolega tutaj umie.
No.
Ja bym się wzorował na tych statystykach. Jeżeli chodzi o seta, no to ja bym zrobił to samo, co właśnie Sponki. Ja bym tutaj zrobił dwa sety.
No, tutaj dwa sety bym zrobił.
Tutaj dwa sety, nie?
Na inteligencję, co nie?
Mhm, i tak samo bym gadżet właśnie z bronią na inteligencję znalazł.
Na inteligencję.
Znaczy, za niedługo będzie kasyno, z tego co wiem, jutro ma być kasyno, więc masz szansę, kolego, tutaj wydropić broń. I ci będzie razem dawała rzutkami plus 7 inteligencji. Bym na przykład kupił dwie części z seta Fantoma. Jak dobrze wiecie, set Fantoma oczywiście daje w pierwszych dwóch częściach inteligencję, więc taki secik Fantoma plus taki set Sokoła właśnie ci da mieszankę wybuchową, nie? I tej inteligencji będziesz miał 3 dychy ponad. Jeżeli chodzi o peta, dałbyś tutaj zamiast tego kung fu łamacz kości? Dałbyś chyba, nie?
No, dałbym, ale czekaj, pokażę, jakie też tam jest.
No te świąteczne fajerwerki dają ci chyba 35% na podwójny atak. Z uśmiechem na twarzy to jest te plus 15% do statystyk, nie?
No.
Wszystkich.
No.
A te kung fu to jest 20 chyba 7% na podwójny atak. Ja bym zamiast tego kung fu dał właśnie ten łamacz kości, nie?
Robił łamacz kości.
Co?
Łamacz kości. Od Bonesa to jest?
Mhm, od Bonesa. To ci daje tam podwójny atak, jak masz 70% na podwójny atak, jak trafisz kryta, nie?
Też bym. No, ja... No.
A kolega ma tutaj dużo inteligencji, więc myślę, że ten łamacz kości się bardziej przyda. A tak ogólnie statystyki na 9,5 na 10 oceniam. Mega rozłożone. I nie przedłużając, przechodzimy do kryjówki. Jeżeli chodzi o kryjówkę centrala, bardzo fajnie. Generatorownię też mega, chociażbym ulepszył jeszcze o level wyżej. Ale widać, że rozwijasz to stopniowo. Jeżeli chodzi o cybernetyczne, do 14 must have, nie? Musi mieć. No do 10 to jest takie trochę, nie?
No.
10 poziom.
Trochę bym to podwyższył.
Taki wieśniacki trochę, nie?
No, trochę bym to na 13, tak 14.
13, 14. Jeżeli chodzi bar sportowy i stanice, to widać, że to też równomiernie ten rozwija. Znaczy ja bym robił tak, w stosunku 2 do 1. Stanica harcerska dwa poziomy, jeden poziom bar sportowy, nie? Coś takiego.
No. Jeszcze trochę.
Co mówisz?
Co mówię?
Monety są trochę ważniejsze, co nie?
No ważniejsze, ważniejsze, jasne, że tak. Bo jak wiesz, na tych wyższych levelach statystyki mogą nawet milion kosztować, nie? Za jedno kupienie. No a wtedy taka stanica będzie potrzebna, nie?
No tak.
Dobra, jeżeli chodzi o prywatny klub walki 9 na 20, więc też całkiem fajnie. Tylko
Przegrywałem prywatny klub walki.
no. Jak będzie wybudowywał jedno wolne miejsce, to ja bym w te jedno wolne miejsce właśnie wstawił to pomieszczenie trofeów i kryjówka jest według mnie na 9 na 10. Na razie daję ci 8,5 na 10.
Tak 8. No.
No 8, 8,5 na 10, nie?
No.
Dobra, oczywiście gracza Sylwo pozdrawiamy. I przechodzimy do ostatniego gracza. A nie, nie do ostatniego gracza, bo jeszcze nam został jeden gracz. Nick Kubusiek. Ma 18 miejsce w honorze, jeżeli chodzi o poziom 12, więc całkiem fajnie się trzyma. I tak, przechodząc do jego statystyk, do jego konta ogólnie, no to kolega widać, że ma tutaj antytoksiki. Ja bym zrobił to samo właśnie, co miał gracz Sylwo.
No, to
Wzorowałbym się na rozłożeniu tych statystyk, no bo ty masz te antytoksiki trochę tak niefajnie rozłożone według mnie, nie?
trochę więcej siły bym dał.
I mniej tej intuicji na pewno, nie?
No.
Mniej intuicji, więcej kondycji. Bym intuicję dał tak do 27, nie? A tą kondycję bym dał tak do 33. I oczywiście bym też tutaj dał dwa sety.
No.
Co nie?
Też. Na inteligencję, no.
No bo ma broń i gadżet, nie? To ma plus 7 inteligencji. I tutaj bym zrobił na przykład takie coś, żebym ten set wywalił w ogóle.
No.
I bym właśnie nazbierał sobie Irona i kupił sobie dwie części.
Ta siła mu jest niepotrzebna, bo on pewnie nie ma siły w podstawie. Chyba że, nie wiem.
No.
Nie, nie ma chyba. Pokaż te przedmioty.
No wątpię. Nie, na pewno to ma z 500-600 podstawy, nie? Ale to jest odwirowane wszystko na siłę, nie?
No tak, ale to mu tak.
No to mówię.
No tak.
Najlepiej jakby zrobił właśnie dwa sety. Phantom i Iron, nie? Albo Phantom na przykład i Liga Superbohatera, bo Superbohatera chyba daje inteligencję, nie?
No.
Więc statystyki ci ocenię tak na ósemkę. Nie dam ci 8,5 ani 9, bo kijowo rozłożyłeś trochę te statystyki pod antytoksika. Jeżeli chodzi o peta, masz fajnego peta. Fajnie odświeżonego pod siłę. I fajne masz umiejętności, bo ten trafiony piorunem chyba ci daje tam 35%, nie? Na podwójny atak. Jakoś tak było, nie?
No. No, nie pamiętam teraz dokładnie.
Czekaj, bo misję tylko zrobię. Zaraz zobaczymy. To jest chyba ten. Jolt się nazywa. Tak, Jolt. Tak, 35% na dwa ataki. Więc fajnie. Dobra.
Ale to jest no więc już go nie dostanie.
No, nie dostanie go już. Znaczy my go nie dostaniemy, on go ma, nie?
Aha, no tak.
No tutaj. Więc tak, statystyki ci ocenię na 8, taką mocną ósemkę. I przechodząc do kryjówki, no to laboratorium u ciebie kuleje, bym je podniósł tak do 15. Generatorownię również, na 11-12 poziom to jest bardzo słabo. Jeżeli chodzi o centralę, 18 poziom fajnie. Warsztat 18 poziom mega. Jeżeli chodzi bar sportowy i stanicę. Bar sportowy bym na razie zastopował i bym rozwijał tą stanicę, nie? Bo ta stanica jednak jest ważna na tych wyższych poziomach.
Zależy, czy leci z expem, nie? Też.
No ale patrz, na tych wyższych poziomach się chyba bardziej nie opłaca w levela już lecieć, nie? Tylko w monety.
Tak, masz te telefony alarmowe też, no tak.
No tak, telefony alarmowe, które ci... No chyba że kolega walczy co tydzień w turnieju tygodnia, nie?
Chyba, że tak, no.
Dobra, jeżeli chodzi o cybernetyczny, bym podniósł do 15. Prywatny klub fajnie. Pomieszczenie beta również. Więc tak, jedyne co bym tutaj zmienił to właśnie te cybernetyczne. Zastopował bar sportowy. Ulepszył jeszcze stanicę i wybudował pomieszczenie trofeów. A tak ogólnie to jest kryjówka na 8, statystyki również na 8 i ósemkę z całego konta. Oczywiście pozdrawiamy gracza.
Takie 8,5 trochę.
Co mówisz?
Kryjówka na 8,5, taka podoba mi się.
Tak? No to dobra, dajemy 8,5 i ogólnie konto daje ci tak 8, 8,5, nie?
No.
Dobra, pozdrawiamy oczywiście Kubuśka.
Pozycja kozak, co nie?
Co mówisz?
Pozycja 12 miejsce też kozak.
No. No zobacz, w honorze trochę licha, nie? Ale już pozycja pod względem poziomu jest fajna. Nie no, ogólnie te konta, które dostałem do ocenki, no to są widać, że topowe konta, nie?
No już lepiej to.
I widać, że grają na nich doświadczeni gracze. Więc czasami nie ma co, ale nawet taki doświadczony gracz może nie wiedzieć, jak właśnie rozłożyć zajebiste antytoksyki, nie?
No tak. No zdarza się.
Dobra, i przechodzimy do ostatniego gracza, który znajduje się na serwerze tureckim. Zajmuje tam bodajże, jak dobrze pamiętam, piąte miejsce, tak, to jest młody Lepek. W poziomie właśnie ma top 5, jeżeli chodzi o honor. Zaraz przejdziemy, bo mi się zlegowała aplikacja. Albo nie przejdziemy.
Ale
Co mówisz?
patrz, jak mało honoru mają.
Bardzo mało, nie? A ten PL, chociaż nie, ten PL wystartował równo z PL-em 26, a tam na PL-u 26 mają po 300 tysięcy, wiesz?
No. Ale patrz, jaka jest różnica między levelami, a tutaj, a tutaj.
No jest duża, jest. No popatrz, na PL-u 26 jak przejdziemy, no to na tym PL-u 26, no to jest jednak duża różnica, nie? 375 tysięcy, nie?
No.
Tutaj top 12 ma 260. Jeżeli przejdziemy na turecki, no to takie top 12 na PL-u 26 by na spokojnie miało top 5, nie?
No tak.
No, ale dobra, jeżeli chodzi o ocenianie tego konta, no to w poziomie top 8, w levelu top, znaczy w honorze top 5. I przechodząc do statystyk, no to tak, antytoksyki widać po tym pecie. Również umiejętności masz podobne, co gracz wcześniej, bo te świąteczne fajerwerki chyba również dają tę 35% szansę na dwa ataki. Jeżeli chodzi o seta, bym zrobił tutaj ten podwójny secik, co nie? Jednak.
No tak.
No, jeżeli chodzi o gadżet i broń, to masz na kondycję, zmieniłbym ją właśnie na inteligencję.
To by się przydał.
Teraz będzie właśnie kasyno, więc będziesz miał szansę na wydropienie broni i rzutek. Więc nie
A teraz będzie limitowane, czy zaś, czy normalne już kasyno?
znaczy, wiesz co, mi się zdaje, że będzie limitowane. 30 kręceń.
No, okej.
No ale będzie miał dużą szansę na zdobycie właśnie broni i rzutek, nie? Które mu dadzą plus 7 inteligencji.
No
Dobra, jeżeli chodzi o seta, to mówię, bym tutaj dał dwa seciki. Ten set tego sokoła bym zostawił, dwie części. Z racji tego, że trzy części już dają plus 7 siły, a ty nie masz tej siły za dużo w podstawie. I bym właśnie tutaj kupił trzy części Fantoma. Albo trzy części Irona nazbierał, nie? Tak jak już chcesz.
tak.
I jeżeli chodzi w wspomki, fajnie, pecik fajny, więc statystyki się ocenię na 8 na 10, takie 8,5, 8 na 10. Jeżeli chodzi o kryjówkę, no to kryjówkę masz na 17 poziomie, więc całkiem fajnie. Generatorownię bym podniósł do 16 minimum. Labo masz też na fajnym poziomie dosyć. Warsztat na 18, nie? By się przydało. 18, 17, nie?
No, tego pod... No.
Coś takiego.
A to są koszty tego, nie?
No koszty tak, wiadomo, ale kolega ma tutaj na 17 poziom, więc raczej mu powinno wystarczyć, nie? Na warsztat.
No tak.
Jeżeli chodzi o cybernetyczne, podniósłbym do 14 minimum, a masz na 8. Chociaż widać, że lecisz w te 3 równo, nie? Więc ja bym robił tak, żebym tą stanicę i te cybernetyczne podnosił stosunkiem właśnie 2 do 1 względem baru sportowego. Że dwa poziomy cyber...
A ile ma botów?
Co mówisz?
Ile ma botów?
Kurde, nie widzę, wiesz? Tutaj jest chyba jeden.
Tam jest jeden. O, w bibliotece jest jeden.
I tutaj, nie? Chyba.
Nie, to tak zawsze jest tam. Ma tylko jednego bota, więc. A nie ma drugiego, ma dwa.
Ten tutaj, nie?
No, ma dwa.
Dwa. Nie, ale ogólnie ja bym robił tak, żebym ulepszał właśnie tą stanicę i cybernetyczne, nie? A potem dopiero bar sportowy. A tak ogólnie to kryjówka 8, statystyki 8, 8,5 na 10, więc konto oceniam Ci na 8 na 10.
No tak.
I tak, myślę, że to by było na tyle. Oczywiście subskrybujcie wraz z dzwoneczkiem kanał, żeby nie ominął Was żaden odcinek. Lajkujcie, komentujcie i myślę, że do usłyszenia. Siemano.
No siema.